Jak Yakuza do was strzela, to nie... Nie, dobra, wa.
Co to jest? Przejmujemy dystryktom, a tu Yakuza przyszła.
Bo Yakuzę można walić.
To to nagrajcie to.
No jeszcze ktoś!
Ale kurwa, co to jest?
No i Blutsy, no trzy gangi do nas przyszły, jak przejmowaliśmy dyskrypt.
No to nagrajcie to!
Ja to teraz nagrywam, no co to jest? Przejmujemy dystryktom, a tu trzy gangi przyjechały.
No jak to nagrałeś, no to... No to za, zakończ nagrywanie zaraz. I ten, i normalnie dostaję bana.
Trzy gangi przyjechały, jak przejmowaliśmy jednemu.
Znaczy warna organizacja karta.
Będzie na forum.
Ale ziomeczku, pierwsi przejmowaliśmy teren dystryktów, może być nawet kurwa u ciebie na mordzie narysowany.
Nie, my pierwsi przejmowaliśmy teren dystriktów, to zostało nagrane.
Nie przejmowaliście pierwsi, bo to powstaje potem jedenasty.
Ej, zamówisz jeszcze sześćset emek?
Jest wszystko
Się.
Ale trzy gangi
Znaczy trzysta, sorry.
Dobra, nie płaczcie, mordy, zamknij się.
przyjechały, czego ty nie rozumiesz.
Duszek, debilu, czemu mnie obrabia?
Jestem cicho.
Dystrykty wy i jeszcze y, ci. Pójdzie na forum i zobaczycie trzy gangi naraz, bez kitu. No i dystrykty się zwróciły, widzicie? Trzy gangi naraz.
Podrzucisz na mecha?
No, przejmujecie nam co możemy, bo nie wiem.
Nasza wina.
Ej, czemu ja niby...
Wszystko nagrane.
Wszystko jest nagrane, trzy gangi naraz, pozdro.
Dobra, zostaw to, zostaw to, nie ma P W P.
No, no to nie wiem, napisz sobie na Yakuzę i Pitbullu.
Jakuzacy, wy jesteście w ogóle perfekcyjni jesteście.
Napisz sobie na Yakuzę i Pitbulli.
I Q dwieście powiem wam.
Nagrałeś to?
Tak, ja to nagrałem, to jest bez kitu.
Na...
Ej, ten, yy, zabrałeś mi uprawnienie.
Dobra, nie mów, że nagrałeś, bo już każdy i tak to wie, mówisz to już szósty raz.
Dobra.
Nie tylko ja nagrałem.
Napisz sobie na Yakuzę i Pitbulli.
Bo nie mogę wyciągać ani jednej broni.
Przejmujemy teren Yakuza, Pitbulle i dystrykty przychodzą i ciul.
Czekaj chwilę. Rangi.
Wypierdalaj.
Ale przecież tereny bierzesz z
Że nie masz uprawnień.
Dobra.
dystryktu, więc...
No dobra, wam przejąłem, czyli dystryktom, a jeszcze dwa gangi przyjechały,
Ja pierdolę.
Ale my pierwsi robiliśmy ich tereny obok, a wy się wpierdoliliście jak tego.
Yakuza i Blue i tego, i Pitbulle. Jak robiliście pierwsi ich tereny?
Więc miałeś B W.
Kurwa, was tu nie było.
Miałem.
No Roman trzysta, jeszcze trzysta muszę domówić.
Was tu nie było, my zaczęliśmy farmować.
Czekaj, muszę wziąć kalkulator.
Kurwa, byliśmy obok, się pucujesz, gościu, nie denerwuj.
No to...
To po chuj kurwa wbijacie, idioci.
A ty się na chuj pucujesz.
Ej, no właśnie, Bandika mało zużera. Zżera.
Nawet jak są obok, to i tak nie mogą przyjść do nas.
No tak.
Nawet jak oni są obok, nie mogą do nas przyjść, to jest chore.
Hmm. Jak to nagrałeś, to dobrze.
Ja to nagrałem, ja to zaraz wysyłam do admina, to jest do...
Nie mieli prawa.
Wszystkich zabiję.
To jest po prostu chore, co się dzieje z tym światem. To mega film, zaraz będzie przesłany. Mam to komu przysłać?
Nie wiem, broni, się zbagowałem jeszcze.
Dystrykty, pitbulle, wszystko dostali. Znaczy dystrykty w sumie blu... przejm... tego, ubraniały, chwilę.
W końcu dostaną karę.
Forum. Otwórz kartę. E, Paragum.
Mogłeś, y, mogłeś report napisać i komuś na Discordzie z tego y, wysłać.
Co mówisz?
Dobra, jest.
Ja daję przejmować te.
Dobra. <laughs> Śmiesznie będzie, dobra.
Nie no, było pojebane.
Powiadomienia. Dodaj nową zawartość, temat.
Y, Kubik chce na chwilę przy Z W, nie?